piętnastego maja na blogu S C S Software pojawia się informacja o fabryce samolotów, która pojawi się w D L C Waszyngton, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od S C S Software. I jeśli chodzi o skrót dzisiejszej informacji, no cóż, jego nie będzie, ponieważ dzisiejsze informacje są dosyć krótkie, ponieważ dzisiaj powiemy sobie tylko o jednym pewnym miejscu, które pojawi się w nadchodzącym D L C Waszyngton, oczywiście dla American Truck Simulator. Natomiast co to jest za miejsce? Będzie to akurat fabryka samolotów, która pojawi się w nadchodzącym nowym stanie. I co tu mogę powiedzieć? Nie będę się skupiał na, na tym tekście, możecie spauzować sobie film, sami sobie przeczytać, ponieważ są to pewne informacje i ciekawostki na temat tej fabryki, o tym jak jest duża, jak jest, nie wiem, wspaniała, jak produktywna, et cetera, et cetera. Ehm, więc możecie sobie spauzować film, przeczytać, co tu piszę, co tutaj piszę, tutaj i tutaj. Ja głównie skupię się na tych pięciu screenach, które się pojawiły wraz z tą informacją, natomiast zanim jeszcze do nich sobie przejdziemy, ta fabryka, o której tutaj mowa, w rzeczywistości jest to fabryka Boeinga, która znajduje się akurat na północ od Seattle, o właśnie tutaj w tym miejscu. Jak widać, jest tu zaznaczone, tu mamy akurat cały Waszyngton, a ta fabryka jest o właśnie tutaj. Natomiast teraz przejdziemy sobie na szybko do tych pięciu screenów. I tak, na początku widzimy prawdopodobnie wjazd, wyjazd lub jakiś przejazd po prostu po tej fabryce. Tu mamy akurat drogę, która jest w sumie no dosyć szczegółowa, widać i po teksturach drogi, i po takim uzupełnieniu co niektórych rzeczy, jak te beczki, jakieś pachołki, skrzynie, rury. No i w tle akurat widzimy jedno z miejsc tej fabryki, gdzie prawdopodobnie są przetrzymywane różne części lub pewnie śmieci do samolotów. Pewności nie mam, wydaje mi się, że części chyba, tu akurat pociąg je chyba przewozi. Dalej mamy akurat hangar, który widać akurat z tej drogi, tu chyba jakaś, nie wiem, landówka, zwykła droga jakaś. E, w każdym razie co tu widzimy? Akurat nazwę, ponieważ S C S nie ma oficjalnych praw, nie ma licencji do nazwy i loga, e, Boeing, dlatego po prostu stworzyło taką sobie fikcyjną firmę, która będzie się nazywała Darwin, czy jakoś tak. E, jak widać, tak się prezentuje. Tu mamy akurat ten cały hangar z tymi wszystkimi samolotami. I dodatkowo co tu widzimy, że będą też własne, znaczy nie własne, ale będą ogółem naczepy właśnie z tej oto firmy, więc jest to w sumie nowa firma, która pojawi się też do nadchodzącego D L C Waszyngton. I co mamy dalej? Dalej mamy chyba właśnie kolejne tereny, natomiast kolejne miejsce niedaleko w sumie tego pierwszego, bo jak zobaczycie, to jest w sumie to miejsce, zobaczcie ten samolot, tutaj ten, no może nie w pełni ten samolot jeszcze jest zrobiony, ale zobaczcie, to jest to samo miejsce, tylko jesteśmy akurat na lewo od tego miejsca tutaj.
I tutaj akurat prawdopodobnie stąd będziemy brali jakieś ładunki. Jeszcze dodam, że akurat ten ładunek, no to jest akurat ładunek, który został dodany w update'cie jeden kropka trzydzieści pięć. Jest on obecny teraz w Open Becie, jest też obecny też w eksperymentalnej becie i z tego co się orientuję, chyba jest to ładunek silnik odrzutowca lub samolotu, jakoś tak to chyba się nazywało. Mm, idąc dalej, tu mamy akurat no dosyć ciekawe miejsce, bo jak widać mamy wiadukt nad pewną autostradą, która akurat leci sobie niedaleko od tej fabryki i jak widać na tym wiadukcie prawdopodobnie będą tak przejeżdżały te samoloty z jedną na drugą stronę, bo nie będą leciały, tylko tak sobie wiecie, tak się toczą, czy jadą po tych drogach specjalnych dla nich tutaj. Wydaje mi się, że chyba będą jednak przejeżdżały, bo dziwne by to było, że wiecie, my tu jedziemy cały czas, a one tutaj tak stoją w miejscu. To by było trochę dziwne, w każdym razie tak czy tak, fajnie to naprawdę wygląda i w sumie sam już chciałbym przejechać się przy takim miejscu. No i ostatni screen, no to znowu mamy kolejny hangar, prawdopodobnie albo jest to dalsza część tego hangaru, albo jest to jakiś kolejny hangar, ponieważ tu mamy już akurat autostradę, tu mieliśmy zwykłą drogę. No i w sumie co tu możemy zobaczyć? No w sumie nic takiego, no tak jak widzieliśmy tutaj hangar z samolotami i z różnym wyposażeniem, tak tutaj jest dosyć podobnie. I w sumie jeśli chodzi o te informacje to tyle, a więc no i co mogę jeszcze powiedzieć? No cóż, tylko tyle, że akurat napis Work in Progress nadal jest obecny na zdjęciach, więc jeszcze prace trwają nad D L C Waszyngton. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek to tyle, a więc zachęcam do ocenienia tego filmu, skomentowania go, udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.